Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Za oknem, jak widzimy, śnieżyca i wiatr. A ja Wam dziś pokażę stan moich roślin zimowanych w ogrodzie zimowym. Tu przed nami tarcze perskie. Dwie sztuki w różnym stanie zimowania. Ta pierwsza jest bardzo ładna, ta druga jest w trochę gorszym stanie, ale dopiero zapomniałem ją podlać, podlałem ją dopiero wczoraj. Ona oczywiście ożyje. Tarcza perska należy do tych roślin, które zimą odrobinę podlewamy. Pamiętamy o tym, żeby leciutko wilgotno miały przez całą zimę, bo jak nie, to po prostu wyschną. Oczywiście nie wolno ich przelewać. Tutaj Cissus discolor, który doskonale w warunkach 10-15 stopni doskonale sobie radzi i pięknie przyrasta. Obok Siam Ruby. W tej niskiej temperaturze, tutaj nawet blisko okna, czyli ma jeszcze troszkę niższą temperaturę, radzi sobie doskonale. Oczywiście bardzo pilnuję, żeby miał sucho i tylko po kilka kroplami wody go podlewam. Na razie 2 miesiące jest w ogrodzie zimowym, jak wszystkie te rośliny, od połowy października i radzi sobie doskonale. Tutaj obok Musa Sumatrana Zebrina Royo. Również, jak widać, puścił nowego liścia. W tych temperaturach również radzi sobie dobrze. No, jeden warunek, również pilnuję mocno, żeby miał odrobinkę wilgotno, tylko nic więcej. Cytrynka variegata. Na razie w całkiem przyzwoitym stanie zimuje. Tutaj obok dwie lantany, takie suchniołki. No zobaczymy, czy w tym roku mi przezimują. W tamtym roku z dwóch lantan przezimowała mi tylko jedna. A w tym roku podjąłem już decyzję, że jak przezimują słabo, to już więcej zimował ich nie będę. No po prostu szkoda mi miejsca w ogrodzie zimowym. Tutaj obok mamy wybudzone kanny. Tutaj, o, troszeczkę światło nam tutaj fiksuje, no niestety kręcę pod światło. Tu przed nami cytryna. Nie wiem jaka, bo to jest zakup marketowy. Oczywiście kupiłem ją z tarcznikiem, z pasożytami, ale duży, ładny egzemplarz wysokości około 1,60 m. Kupiłem za 100 parę złotych, więc odratowałem, wypryskałem chemią, pozbyłem się szkodników, no i teraz już stoi tutaj w ogrodzie zimowym. Mam nadzieję, że będzie latem cieszyć. No dalej, przechodzimy do kolejnych roślin. Tu z tyłu plumerie, czyli kwiat lei. Tam są chyba 4 sztuki. Taka dość ciasna ekspozycja tych plumerii, ale radzą sobie doskonale. One calutki czas rosną, ciągle wypuszczają świeże liście. W ogóle ja je mocno podlewam. Wbrew temu, co mówię o podlewaniu zimowym, żeby oszczędnie podlewać, plumerie podlewam mocno, bo one cały czas wzrastają. Widać po ilości świeżych liści. Canna Stuttgart, jak widzicie, trochę brązowieje, bo brak światła, ale generalnie rośnie pięknie. Ciekawostkę Wam pokażę teraz. Niecierpek papuzi. A dlaczego papuzi? No to zobaczcie, jakie ma piękne kwiaty, jak dziób papugi ary. I stąd nazwa. Przepiękna roślinka.
Właśnie zaczął kwitnąć. Mam nadzieję, że będzie kwitł długo. Super wyglądają te papuzie dzióbki. Dobrze, kolejna kordelina. Kordelina z taką białą opaską na zewnątrz liści. Powiem szczerze, w tym sezonie rosła średnio. Na razie zimuje dobrze. Zobaczymy, czy się uda przezimować. Kolokazja mojito, hydroponika. Jak widzicie, nie wiem czy... O, widać, tam na dnie jest trochę wody, nie za dużo, ale stoi w wodzie. I tak ją będę zimował już do wiosny. Obok Xanthosoma, nie mogę z tym światłem, o właśnie, już jest lepiej. Xanthosoma zwykła sagittifolium, zielona. Kolejna Alokazja venti. Xanthosomę, alokazję, wszystko zimuje na sucho, bez podlewania. Jeśli już podlewam, to dosłownie kilka kropel. Dicksonia antarctica. Dicksonię podlewam więcej. Ona lubi mieć wilgotno, więc nie wolno dopuścić, żeby całkowicie przesychała. Kolejne dwie to strelicje. Strelicje Reginae. Te zimują kompletnie na sucho. Jeśli chcemy, no to już wielokrotnie temat wałkowany, jeśli chcemy, żeby strelicje kwitły na wiosnę, nie wolno ich podlewać od października. Tutaj przed nami Xanthosoma. Xanthosoma violaceum, już taka dorosła, dorodna sztuka. Zimuję ją z liśćmi w całości, również na sucho i również minimalnie odrobinkę polewam, jeśli ziemia już przeschnie na wiór, kilka kropel wody dostaje. Tutaj velutina, to jest velutinka, którą również podlewam. Jest to jedyny z bananowców, poza akuminatami, który odrobinkę podlewam. Basioków nie podlewam wcale, maurelich nie podlewam wcale. Welutinkę troszkę podlewam, ona pięknie rośnie. Tutaj z tyłu mamy basio. Jak na razie wszystkie zimują idealnie. Zobaczcie, taki rzut oka na całość tego ogrodu. Oczywiście ja wycinam te suche liście na bieżąco, więc nie myślcie, że to tak pięknie wygląda, że wszystko jest takie ładne i zieloniutkie. Generalnie, żeby było estetycznie, to te wszystkie stare i nieładne liście staram się przynajmniej raz w tygodniu usuwać, dlatego też <laughs> taki jest ten wygląd. Tutaj mamy Maurelasa, tego większego. Musiałem go przynieść z garażu, bo jak pamiętacie pewnie zimowałem go, rozpocząłem zimowanie w garażu, ale niestety dorósł do sufitu, a szkoda mi było ciąć liści, więc przyniosłem go tutaj. Co nie było wcale takie proste z tą kastrą. No ale udało się. Helikonie. Zobaczcie helikonie, jaki to jest piękny kwiat. Te liście takie trochę blade, bo pryskałem na przędziora, takie białe osady pozostawały niestety, ale zobaczcie, ta helikonia kwitnie mi od lata. Bez przerwy. Ta już nie ma kwiatów, już pozrzucała. Nie, już nie ma. Bo one zakwitły jedna po drugiej i ta druga utrzymuje kwitnienie aż do dzisiaj. Co prawda już jakieś tam resztki zostały, ale jeszcze, jeszcze kwitnie. Tutaj przed nami akuminata Red Ducka. Też odrobinkę podlewam, jak ziemia przeschnie. Tu z tyłu akuminata któryś z Cavendishów. A teraz papirus nilowy. Zobaczcie, papirus ma 2 metry.
I zimuje sobie w hydro. W tej kastrze jest woda. O, jak widać, jest woda na dnie. Wszystkie te roślinki z kolokazja Black Magic. To jest Black Magic. To jest Teacup. Zresztą jak widać po liściu. Mojito. Te trzy kolokazje zimuje w hydroponice. I oczywiście papirus egipski. Na razie radzi sobie przepięknie <laughs> odpukać wymalowane drewno, bo dorosły egzemplarz zimuje pierwszy raz. Zimowałem o połowę mniejszy, nawet więcej niż o połowę mniejszy i przezimował dobrze. Zobaczymy, co będzie z dorosłym. Tutaj jeszcze rzut oka Bougainville, z tyłu jakaś kanna, już jeszcze, a Yellow Tiger, tam z tyłu jest kanna. Kolokazja Hilo Beauty, czy to jest kolokazja, nie wiadomo, wszyscy się spierają. Caladium, kolokazja, może alokazja. No jest jakaś krzyżówka prawdopodobnie. Na razie nie usypiam jej całkowicie. Również minimalnie podlewam, dosłownie kilka kropel wody. Tam z tyłu pielgrzym madagaskarski. I tutaj ta ostatnia roślinka, Oleander variegata. Oleander podlewam normalnie. On jest pijakiem, potrzebuje dużo wody. Radzi sobie doskonale. Tutaj jeszcze Wam pokażę kilka kan, różne gatunki. Akurat te są przygotowane już do wysyłki dla kogoś. Super Dwarf Cavendish. Super Dwarfa nie miałem, dostałem od Czarnego Henia. No i troszeczkę go podlewam, jak wszystkie akuminaty zimą. I sobie doskonale radzi. Teraz ta dolna część. Tutaj mam kilka brugmansji różnych odmian. W tym roku brugmansji mam bardzo mało. Niestety za późno wykopałem. Przymrozek zdążył je uderzyć i wygląda na to, że większość patyczków, które sobie zostawiłem już po tym przymrozku, niestety wygniła. Za późno wyciąłem patyczki i za późno wykopałem brugmansję w tym roku. No ale trudno, nauczka uczy mnie na przyszłość. Tutaj mamy alokazję kukulaty, alokazję brisbanensis, która doskonale zimuje i też ją troszeczkę podlewam. Tutaj mamy Ensetę glaucum. Znowu nie mogę światła dobrać właściwego. Glaukuma też minimalnie podlewam. Tutaj w tym zaczyna się robić już taki mocny gąszcz. Tu mam jedną alokazję Gagaenę, jedną alokazję Odorę tam z tyłu i nawet nie widać za marakują. Tu z przodu marakuja. A tu jest też ciekawostka Dioscorea zanzibariensis, <laughs> czyli roślina kolekcjonerska, egzotyczna. Zobaczcie, jakie piękne liściory. Jak na razie w ogrodzie zimowym daje radę, choć już wchodzi w stan spoczynku, bo zrzuca te dolne liście. Jak widzimy te wszystkie takie pożółkłe na dole, to niestety Dioscoree tak mają, że wchodzą w stan spoczynku, wytwarzają bulwki przetrwalnikowe i wyrzucają liście. No czasami się uda te liście zachować roślinkę z liśćmi do wiosny, ale myślę, że ta nie da rady, że sukcesywnie będzie te listki odrzucać. Za chwilę będziemy mieli same bulwki przetrwalnikowe.
Tutaj jeszcze jest duża alokazja Kalidora. No i ostatnie już moje rośliny. Tutaj mleczne drzewo, które dostałem od Kasi. Taką 10-centymetrową sadzonkę. Zobaczcie, ono ma w tej chwili 2 metry. Pięknie urosło. No i oka zwykła, gwatemalska. I już ostatnie roślinki. Tutaj przed nami akuminata, która jest akuminat, już nie będę sprawdzał tabliczki. Tam z tyłu również akuminata, jak na razie bardzo fajnie zimują. Tu przed nami jedyny banan, który tak mocniej odrzuca liście. To jest Musa balbisiana. Całkowicie na sucho, ani kropli wody do balbisiany. I tam z tyłu drugi przyniesiony Maureli z garażu, również już liściem sięgnął, trąbkę wykręcił, sięgnął już sufitu. Szkoda mi było ciąć, przytargałem go z powrotem tutaj do ogrodu zimowego. I już mam nauczkę, że te duże Maureli muszę zostawiać w ogrodzie zimowym. Po prostu szkoda mi ciąć tych świeżych, fajnych liści. A ciekawostką jest to, że maurelasy, które wystawiam wiosną do ogrodu, nie odrzucają tych zimowych liści, bo te zimowe liście w ogrodzie zimowym mają trochę światła i one nie ulegają przypaleniom słonecznym, zostają później na sezon, więc fajnie to wygląda, jak już ma kilka liści, jak się go wsadza. No i ostatnie tamarillo. Tamarillo, jak widzicie, owoce już dojrzewają. W tym roku miało słaby sezon, nie przyrosło jakoś bardzo, ale wytworzyło sporo owocków. No dojrzewają, na wiosnę będą do zjedzenia. No i moja największa alokazja Kalidora. No ta już jest taka dość, dość przepiękna. 2 metry wzrostu prawie, ogromne liściory. I ją też odrobinkę podlewam. Ona sobie powolutku rośnie. Tutaj przed nami jeszcze Strelicja Nikolai, też już taka dość, dość solidna. Również całkowicie na sucho zimowana. I tutaj mam jeszcze alokazję. To jest najprawdopodobniej alokazja makroliza. Ale najprawdopodobniej, ponieważ to nie jest takie proste do identyfikacji. Ja ją kiedyś kupiłem jako alokazję Borneo Giant, ale no Borneo Giant to nie jest. Zobaczcie, jak ona się mocno mnoży, ile ma babyków. Przypuszczalnie jest to makroliza, ale poczekajmy, niech ona urośnie większa. Liść zgadza się z opisem. Zobaczymy, co będzie, jak urośnie większa. Mam takie dwa egzemplarze, jeszcze jeden mam tutaj. One również bardzo fajnie zimują i ja je podlewam. Te dwie alokazje podlewam. Gdy przestaję podlewać, natychmiast odrzucają liście, żółkną liście. Gdy zaczynam podlewać, robią się zielone i ładne, więc podlewam. No dobrze, moi drodzy, tak wygląda ogród zimowy. Opisałem większość roślin, ich stan i co mniej więcej z nimi robię, żeby w takim stanie utrzymać. Tak to wygląda. W kolejnym filmie pokażę Wam stan roślin zimowanych w garażu, bo tam jest drugie tyle. No i życzę Wam wszystkim, żebyście mieli udane zimowanie Waszych roślin w tym sezonie. Pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia.